Jeżeli naprawdę się jako Polacy nie ogarniemy, to będziemy mieli duży problem. Był w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku również był zamówiony w partnerstwie publiczno-prywatnym amunicję sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Na pewno domyślają się Państwo, co z tym zamówieniem się stało. Zostało rozwalone.
Zamówienie było na milion sztuk, to dodam. To.
Dokładnie. I jeszcze raz, robiony w partnerstwie publiczno-prywatnym. Ja naprawdę bardzo szanuję takie, takie podejście do, do inwestycji, bo prywatna osoba, prywatna firma, jeżeli inwestuje, no to robi to tanio i dobrze, tanio i dobrze. No ale oczywiście ten rząd to zlikwidował i teraz mówi, że oni będą mieli swój. Tylko dwa lata straciliśmy, A, a, a tak naprawdę wojna jest u naszych granic. No całe, całe, no pokładam wielkie nadzieje w prezydencie Donald, Donaldzie Trumpie, że on sobie z tym poradzi. Tylko znowu widzimy nasze bagienko, naszych rządzących, którzy no niestety wrócili do tego rządzenia, jakie było za ich pierwszych rządów dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, walki o krzesło, rozgrywanie wewnętrzne i atakowanie opozycji.
I brak pieniędzy, panie pośle, i brak pi- pieniędzy, jak mówił pan Rostowski, bo stan finansów publicznych jest dramatyczny.
Szykuje, tak, nie ma i nie będzie. Tak, szykuje się wielka... Tak.
sto pięćdziesiąt siedem miliardów złotych dziurę, dziury budżetowej za siedem miesięcy. Panie pośle, czy minister Domański jeszcze kontroluje ten budżet? Czy, czy grozi nam, że, przepraszam, implozja? To mieliśmy eksplozję drona, ale teraz będziemy mieli implozję budżetu.